Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia. Czy ludzie zostali stworzeni przez istoty pozaziemskie? D N A i genetyka. Przekaz jest dość obszerny z uwagi na kontrowersyjny temat stworzenia istoty ludzkiej, prawie ponad godzinę. Aby nie zanudzić Państwa, postanowiłem przekazać te rewelacyjne wiadomości w dwóch częściach. Zapraszam. Część druga. Gosia. Dziękuję. Mówisz, że starzenie się jest w dużej mierze wynikiem kontroli umysłu. Rdzenne plemiona, które nie miały kontroli umysłu, również mają starszych ludzi. Jak się starzeją? Swaru. Dopóki mają postrzeganie czasu liniowego, będą się starzeć. Pod warunkiem, że mają na myśli przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ponieważ materia, czyli to, co nazywa się materią, jest powiązana z częstotliwością i, jak opisuje to samo słowo częstotliwość, jest połączona z okresem czasu. Z biegiem czasu należy to kontrolować, aby się nie starzeć. Znajdują się one w matrycy trzy D, ponieważ zwierzęta również się starzeją. Jednak starsi tych plemion nie starzeją się w taki sam sposób, jak ludzie z Matrixa. Zachowują swoją witalność aż do osiemdziesiątego lub dziewięćdziesiątego roku życia. To zależy od twojej świadomości. Robert. Okej, mam pytania dotyczące genetyki od obserwujących. Pierwszy. Jeśli genetyka przejawia się w świadomości, to jakie czynniki wpływają na to, że ktoś rodzi się z zespołem Downa, karłowatością, albinizmem lub posiadaniem lewego oka jednego koloru, a prawego innego koloru? Pewnego razu mój kot miał trójnożnego szczeniaka, ale biegał szybciej niż inne. Z pewnością wielu zastanawia się nad tym samym. Swaru. Wszystko we wszechświecie to częstotliwości. Nawet Tesla to stwierdził. Zatem wszystkie te zmiany genetyczne i wypadki wynikają z interakcji w zupie częstotliwości. Jest to zmiana osoby, tak jakby straciła rękę. To nie jest genetyczne, to interwencja w przypadku usterki. Coś inwazyjnie zmieniło D N A, ale nie jest to nowy gatunek ani mutacja sama w sobie. Tylko na poziomie indywidualnym.
W przypadku czynników wtórnych, takich jak kolor oczu, włosów czy skóry, jest to również spowodowane kompatybilnością częstotliwości. Oznacza to, że z punktu widzenia tej osoby zrobiła ona lub pomyślała o rzeczach, które doprowadziły ją do zamanifestowania tych indywidualnych zmian. Jedną rzeczą jest katastrofalna mutacja u jednostki, a drugą jest posiadanie przez jednostkę drugorzędnych cech, które jedynie definiują jej indywidualność. Fakt, że daną osoba urodziła się wadliwa, wynika z uszkodzenia D N A. Uszkodzenia mogą wystąpić na każdym poziomie, czy to przez przypadek, upuszczenie na siebie fortepianu, czy też narażenie na promieniowanie jonizujące, które uszkodziło twoje D N A. Robert. Dziękuję. Kolejne pytanie. Załóżmy, że człowiek mija pasma Van Allena. Czy dwanaście nici i dwadzieścia cztery chromosomów ulega aktywacji? Jakie mieliby objawy? Swaru. Najpierw będziesz zachwycony widokiem wszystkiego, co istnieje, będąc z dala od częstotliwości Matrixa, które sztucznie cię zaniżają, stopniowo zdasz sobie sprawę, że zawsze miałeś telepatię, będziesz miał poczucie całkowitego szczęścia i będziesz chciał tylko wiedzieć coraz więcej o wszystkim wokół ciebie w pięć D. To powoduje bardzo silne i szybkie otwarcie świadomości, a to z kolei aktywuje całe twoje D N A. To nie jest tak, że mutuje, to już jest w twoim D N A, po prostu aktywuje się to, co zawsze miałeś. D N A wygląda jak drabina z dwiema spirałami po bokach podtrzymującymi szczeble. Dwa stopnie, po jednym z każdej strony, dwie śmigła. Ale w pięć D prawdziwa struktura tych dwóch stopni wychodzi na światło dzienne lub jest widoczna, a te stopnie z kolei mają sześć pasm po każdej stronie, w sumie dwanaście. Nadal wyglądają jak dwie helisy, ale każdy składa się z sześciu splecionych ze sobą pasm jak warkocze. Pasma te są splecione, ale podczas tworzenia cienia z pięć D na trzy D cień będzie postrzegany jako pojedynczy obiekt, a zatem tylko dwa pasma. Jeżeli masz na przykład linę stalową w opłocie, złożoną z wielu drobnych, jak ta stosowana w moście, i obserwujesz jej cień, będzie ona wyglądać jak pojedynczy przedmiot lub solidna, a nie kompozytowa lina. Tak właśnie dzieje się z D N A w trzy D i pięć D.
O ile w trzy D można pracować tylko z dwoma pasmami, mimo że jest w nich znacznie więcej informacji, o tyle w pięć D można je dostrzec, ponieważ, jak już powiedzieliśmy, wraz ze wzrostem gęstości pojawia się więcej szczegółów. Już w pięć D można mieć dostęp do reszty informacji, do których w jego cieniu trzy D nie było możliwości dostępu. Robert. Dziękuję, Swaruu. Ta informacja do mnie przemawia. To pokazuje mi, że astronauci nigdy nie przekroczyli pasm Van Allena. Ponieważ nigdy nie doznali takiego doświadczenia. Swaruu, nie możesz. Robert. Swaruu, czy kiedykolwiek widziałeś człowieka przechodzącego z trzy D do pięć D? Swaruu. Tak. Suriko. Robert. Czy mają ochotę później wrócić do trzy D? Swaruu. O nie, nie chcą wracać. Robert. Cóż, to mnie bardziej potwierdza niż to, że pasma Van Allena nie zostały skrzyżowane. Wyobrażam sobie, że byłoby to jak narkotyk dla organizmu. Swaruu. Można tego dokonać jedynie za pomocą statku wyposażonego w pewien specyficzny rodzaj technologii, do posiadania której nigdy się nie przyznają. W przeciwnym razie populacja ludzka będzie również chciała tego do celów, które nie odpowiadają kabalowi. Jak narkotyk, Robercie? Robert. Wyobrażam sobie, że ciało wejdzie w stan szczęścia i harmonii tak wielkiej, że nie będzie miało ochoty wracać do trzy D i być może wolę umrzeć na statku, niż wrócić do Matrixa trzy D. Swaruu. Aha, tak. Ponieważ to, co postrzegasz, to dużo wolności. I uwolniłeś się od swoich lęków i problemów, nawet jeśli później rozwiną się problemy pięć D. Gosia. Kiedy mówi się, że rasy włożyły swoje D N A do ludzkiego D N A, albo że my nosimy w sobie D N A wielu ras, co to oznacza? Swaruu. To prowadzi do tego, czym i tak chciałam się z wami podzielić. Kolejny cios w oficjalną genetykę ufologię.
Genetyka oparta na węglu, genetyka ludzka i genetyka pięć D, której jest najwięcej, ponieważ powyżej pięć D wszystko jest bardziej energetyczne, charakteryzuje się tym, że jest pozornie lub w większości taka sama. Ponieważ mówiąc o płaszczyznach egzystencjalnych, my, wszystkie istoty i gatunki pięć D, jesteśmy bardzo blisko pierwotnego źródła. Oznacza to, że wszyscy będziemy mieć w większości wspólne D N A, ponieważ wszyscy jesteśmy zbudowani w ten sam sposób. Nauka o Ziemi wie i wykazała, że genetycznie rzecz biorąc małpa ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent genów identycznych z ludźmi, na których opierają się na twierdzeniu, że człowiek pochodzi od małpy, co nie jest prawdą. Od Andromedan Dislentiplex, Urma, Alpha Draconian, Sirianów, Engan, Malakak, Ummo, Mantis, Cedet Ceres Avian, Lurkers, Maitre, Kingu, Solasians, kimkolwiek są, będą mieli w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach te same geny co inni. Podążają one za niezbędnym wzorcem, wspólnym dla całego życia biologicznego opartego na węglu i D N A. Zwierzęta będą również miały ponad dziewięćdziesiąt pięć procent zgodności genów z ludźmi. Grzyb jaskiniowy będzie miał ponad dziewięćdziesiąt procent genów niż istota ludzka. Udowodniła to nauka o Ziemi. Zatem stwierdzenie, że w tej czy innej czaszce Homo capensis lub czaszce Starchild Lloyd Pye znaleziono ludzkie geny, jest czymś, czego można się spodziewać i wskazuje na poziom ignorancji nauki o Ziemi w kwestii genów, jaki nazwać pozaziemskim. Zatem istota ludzka została stworzona przy użyciu genów dwudziestu jeden gatunków pozaziemskich, co jest nieprawdą. I dobrze pamiętam, że tymi, którzy to powiedzieli, byli nikt inny jak Andromedanie i przekazali to jako informację Aleksowi Collierowi. W jakim kierunku mam wyjaśnić? Gosia. Dlaczego mu to powiedzieli? Jeśli jest to fałszywe? Robert. Tak. Corey Goode też to powiedział. Swaru. To, że są gwiazdami, nie oznacza, że są genetykami. Nie wiem dlaczego, ale wspominam o tym, bo wiem, skąd wziął się ten pomysł. Coś takiego jest po prostu niemożliwe, gdyż życie na wzór człowieka czy humanoida jest najpowszechniejsze we wszechświecie, o czym już wspominaliśmy.
Żadna z tych humanomorficznych ras nie została stworzona, koncepcja jest błędna i stanowi część minimalizacji koncepcji ze strony ludzi, ponieważ nie są w stanie zrozumieć rzeczy przekraczających ich możliwości lub poziomu zrozumienia. Gosia. Ale Andromedanie, mówiąc to, jak mogą się mylić w ten sposób? Dlatego potem ludzie są zdezorientowani i nie wiedzą, komu wierzyć. Ludziom trudno to rozróżnić. Jest mi ich szkoda. Swaru. Andromedanie są zazwyczaj dość zacofani w różnych obszarach w porównaniu z Tajgetą, choć przyznanie tego boli ich. Innym przykładem jest ich koncepcja karmy, którą uważamy za błędną. A gdyby wiedzieli, że w przypadku ludzi mógłby to być ich cel, jest to możliwe, biorąc pod uwagę konflikt, jaki toczą między mieszkańcami ich własnych statków biosferycznych. Gosia. To też trzeba wyjaśnić w jakimś filmie. Dlatego właśnie pojawia się tak wiele różnych wersji informacji kontaktowych E T. Nie dlatego, że kontakty są fałszywe, ale dlatego, że każda osoba, z którą się skontaktowano, rozmawia z inną rasą i jej punktem widzenia. Swaru. Tak. To nie jest tak, że osoby kontaktowe wymyślają lub są fałszywe. To, że istoty pozaziemskie są rasą gwiezdną, nie oznacza, że mówią całą prawdę lub znają całą prawdę. Ponieważ, jak wszędzie, jesteście w procesie ewolucyjnym świadomości, innymi słowy, wciąż się uczycie. A czasami wszystko podaje się według najlepszych danych lub najlepszych możliwych obliczeń. Mimo to mogą pomylić pewne rzeczy. Ale w innych kwestiach mogą istnieć bardzo mocne i pewne dane, które trudno zmienić. Podobnie jak w przypadku tego, co tu dzisiaj wyjaśniam. Nie mogą twierdzić, że ziemski człowiek został stworzony z genów dwudziestu jeden różnych ras istot pozaziemskich, jeśli w całym kwadrancie jest więcej ludzi, mnóstwo ich, a rasy te są w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach takie same jak ludzkie. Należy również pamiętać, że wiele czynników, takich jak kolor skóry, płeć i rozmiar, a także wiele innych cech, nie jest kontrolowanych przez jeden gen, a tym bardziej przez grupę genów, ale są kontrolowane przez markery znajdujące się w tych genach.
Oznacza to, że chociaż nauka postrzega małpę w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tak samo jak człowieka, markery w genach są ogólnie bardzo różne, co skutkuje zupełnie innym gatunkiem. Dzieje się to lub jest tą samą rzeczą, która dzieje się z rasami gwiezdnymi lub pomiędzy rasami gwiezdnymi. W tym miejscu musimy również zdefiniować, czym dokładnie jest inny gen z punktu widzenia genetyki człowieka. Postrzegają to jako coś, co podlega radykalnej zmianie w morfologii lub chemii. To odbiega od normy. Ale ziemskie normy nie mają zastosowania do tych poza Ziemią. Oto przykład. Kot domowy ma te same geny w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent co lew czy tygrys bengalski. Jest to ten sam gatunek, kot jest kotem. To markery nadają im rozmiary, kolory i proporcje. Pasuje też do Urmach. Gosia. Mam jeszcze pytanie. Chodzi o rzekome hybrydyzację. Czy Mary? Pytanie brzmi, jeśli genów nie można zmienić, ponieważ wracają one do stanu pierwotnego, jak można tworzyć mieszanki ras i mieszańców, psy i T P oraz mieszanki innych typów? Mówią też, że istnieją hybrydy et ludzi? A może to inny temat? Swaruu. Aby szybko zacząć i zakończyć, nie trwają one długo. Osobniki umierają wcześnie i rzadko się rozmnażają. Tak, to ten sam temat. Tak, istnieją, dzieje się tak zwłaszcza w bazach Dulce Nuevo Mexico Dump i w bazie Cardell Veracruz Mexico jako najbardziej znane. Ale robi się to również w innych miejscach, takich jak Plum Island w U S A. Jedynym sposobem, aby uczynić te zmiany trwałymi, umieściłam, ponieważ nie sądzę, że zostanie to osiągnięte, to utrzymanie tematu na bardzo niskiej częstotliwości egzystencjalnej, co osiąga się poprzez cierpienie, przerażenie i ciągły strach. Jego stan zdeformowanego potwora bardzo pomaga w utrzymaniu tej percepcji. I przy użyciu zaawansowanej kontroli umysłu. Robert.
Ale można to też zrobić na odwrót. Utrzymując obiekt na wysokiej częstotliwości. Swaruu. Tak. Ale w przypadku potwora trudno będzie utrzymać go na naprawdę w wysokiej częstotliwości, będzie miał silną tendencję do znikania stamtąd, a nie bycia potworem. Wróć do pierwotnego źródła. Ale jest inny wariant. Bezduszni. Roboty biologiczne. Gosia. Okej. Ale jak udało im się wtedy stworzyć psa? Dlaczego jego genetyka pozostała? To powinno wrócić do wilka. Swaruu. Pies również został stworzony, ale przy użyciu filtracji lub wyboru osobników, które należy krzyżować, aby uzyskać pożądane rezultaty, należy jednak pamiętać, że jako gatunek, jeśli zostanie wypuszczony, powróci do pierwotnego psa lub zwierzęcia podstawowego, psa ulicznego. Gosia. Ale nie poddano ich kontroli umysłu. Dlaczego nie wrócić do tego stanu już teraz? Jeśli genetyka zawsze wraca? Swaruu. Jako rasa nie przeszkadza im bycie bassetem czy dobermanem. Zmiany zachodzą w znacznikach, które zmieniają się jako pierwsze. A, zostawiwszy ich w spokoju, powrócą do tego, czym zawsze byli. Jest to ingerencja genetyczna, podobna do tej, która występuje w przypadku straszliwej wady u człowieka lub zwierzęcia. Z przyczyn chemicznych, radiologicznych lub fizycznych. Gosia. Właśnie to mam na myśli. Dlaczego psy nie stają się ponownie wilkami? A może bardziej dzikie? Swaruu. W przypadku psów potrzeba im na przykład kilku pokoleń, żeby wrócić do oryginału. Tak, szybko wracają do mentalności wilka lub kojota. Psy, jakie znasz, niektóre rasy, mają dziesięć lat, inne pięćdziesiąt lat, inne może nawet dwieście lat. Ale poddawane są ciągłym manipulacjom człowieka w celu utrzymania czystości rasy. Pies z tysiąc osiemsetnego roku znacznie różni się od obecnego. Obecnie trzyma się je jako odmianę rasy. Tak jak wilki są wilkami, a kojoty kojotami, tak samo wszystkie są psami. To ich podstawowa genetyka. Nie spodziewaj się, że Chihuahua w końcu zmieni się w wilka syberyjskiego.
Gosia. Dlaczego nie Swaruu? Teoretycznie, prawda? Jego genetyka powinna powrócić. Swaruu. Ponieważ nie są one tym samym wyrazem psiej duszy. Bo wilk nie jest podstawą wszystkich ras psów, tylko niektórych. Jeśli zaś wziąć pod uwagę owczarka niemieckiego lub huskija, możliwe, że kilka pokoleń później zamienią się w wilki. Niektóre rasy rzeczywiście mają w sobie wilka i jeśli te cechy okażą się dominujące nad innymi, wilki mogą wyłonić się z nich kilka pokoleń później. Wilk nie jest podstawą psa. Pies jest mieszanką psów. W niektórych przypadkach włączając wilka, zależy to od tego, które geny dominują, może to być kojot, dyngoł, lis lub wilk. A tymi, którzy kontrolują te geny, czy są dominujące, czy nie, jest świadomość samych psów. Gosia. Ale oni nie podlegają żadnej kontroli umysłu. Swaruu. Oni są. Są pod kontrolą człowieka. I ciągła manipulacja wymuszonymi krzyżówkami przez hodowców psów. A niska gęstość trzy D, która na nie wpływa, również spowalnia zmiany w stosunku do oryginałów. Gosia. A hybrydowi et ludzie istnieją, Swaruu? Swaruu. Wy dwaj jesteście. Istnieje kilka stopni ich i atrybutów. Wszystkie gwiezdne nasiona są pozaziemskimi hybrydami, tyle że zmiany są głównie mentalne, mózgowe, a nie tak bardzo fizyczne, chociaż to również występuje. I tak, jesteście hybrydami. Gosia. Okej. Ale nie z powodu ingerencji genetycznej. Jesteśmy dzięki naszej świadomości. Swaruu. To jest ingerencja genetyczna. Gosia. Ale mam na myśli, że moja ziemska matka nie związała się na przykład z Tajgentczykiem. To miałem na myśli. Swaruu. Nie, narzucasz to swojemu ciału, ale w sposób mentalny. Jednak powiedziawszy to, dzieci z nasion gwiezdnych wolą rodzić się z matek i ojców z gwiezdnych nasion.
Ponieważ oni ich lepiej zrozumieją. Ale to nie jest kwestia genetyki, to preferencje dotyczące wyników świadomych i kulturowych. Dzieje się tak głównie w przypadku ostatnich nasion gwiezdnych drugiej lub, jeszcze lepszej, trzeciej generacji, po dwa tysiące pierwszym roku. Każdy przypadek jest inny. Jednak w miarę upływu czasu na Ziemi prawdopodobieństwo, że dziecko okaże się gwiezdnym nasieniem, staje się wykładniczo coraz większe. Ściśle mówiąc, wszyscy ludzie są i zawsze byli gwiazdami. Nie jesteś ograniczony genetycznie, wybij sobie to z głowy, to zła wymówka, żeby się nie rozwijać i nic nie robić. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Z miłością i światłem. Koniec części drugiej i ostatniej.